Kucharz duży i mały kucharz razem. Dziś pokażą ci, jak w kuchni bawić się. Czym przyjaciół można gościć, żeby smak zachwycił ich. Dwaj kucharze chcą ugościć was dziś!
Kowbojka Casey.
O, cześć! Witajcie w naszej restauracji, najlepszej na świecie! <laughs> Podlewam właśnie nasze piękne kaktusy. <laughs> O! <laughs> Musicie być bardzo ostrożni, bo kaktusy są kolczaste. A, wiele gatunków kaktusów rośnie na pustyniach, a tam jest bardzo gorąco. Fu! Żadnych chmur i słoneczny blask. Wokoło nic, tylko mój kaktus i ja! <laughs>
I ja! Uhu! Też tu jestem, partnerze! Cześć wam!
Co robisz, Ben?
Ho, ho! Jestem kowbojem, a kowboje czasem przemierzają prerię!
Serio?
O tak, partnerze!
Czemu nazywasz mnie partnerem? <laughs>
Kowboje tak robią, mały. Mówią, jak leci, partnerze. I świetnie, partnerze. I takie tam.
O, ja też chcę być kowbojem! Mogę nim być, partnerze?
Jasne, że tak, partnerze. Wskakuj na konia. O tak. I jedź razem ze mną. Wio, wio!
Iha! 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 <laughs> Czemu nie jedziesz?
Kowboje mają kapelusze. Nie będziemy kowbojami bez kapeluszy.
Masz rację, Ben.
O, zajmiemy się tym później. Chyba mamy gościa.
Już pędzę, partnerze. <laughs>
Kto do nas przyszedł, partnerze?
Ma koszulę w kratę, dżinsy i konia na dworzu.
O, już wiem, wiem. To kowbojka Casey.
Świetnie, Ben! Pora zajrzeć do mojej książki.
Opowiedz nam coś ładnego, mały.
Otwórzmy książkę Kucharza Małego. Przygody małego kucharza w wielkim świecie. Zobaczmy. Byłem na wielkim kowbojskim pokazie z moją przyjaciółką, kowbojką Casey i jej koniem Gwiazdą. Miała wziąć udział w konkursie spędzania bawołów. Czekaliśmy w napięciu, ale nagle coś się stało. O nie! Gwieździe odpadła podkowa! Nie pozwolę mu startować w konkursie bez podkówki.
I wtedy wpadłem na pomysł. Chodź ze mną! I pobiegliśmy do mojego przyjaciela Kowala. Kowal to pan, który zakłada koniom żelazne podkowy, żeby nie raniły kopyt. Nie martw się, Casey, powiedział, zrobię mu nową. Szybko rozpalił piec i kuł żelazo młotkiem, aż powstała nowa, błyszcząca podkowa. Musieliśmy stać trochę z boku, bo ogień był och, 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 och! Kowal szybko dopasował podkowę, ale nie wiedzieliśmy, co zrobić ze starą. Wpadłem na świetny pomysł. Podkowy przynoszą szczęście, więc przymocowałem ją do siodła gwiazdy. Casey ucieszyła się i wróciliśmy na konkurs w samą porę. Wio! Krzyknęła Casey i gwiazda popędził do przodu. Musiała się mocno trzymać. Casey tak sprawnie zagoniła bawoły, że wygrała konkurs. Hurra! Podkowa przyniosła jej szczęście! Duże brawa dla Casey! Zawołali sędziowie i wręczyli jej nagrodę. Uroczą gwiazdę na kapeluszu. I wielkie brawa dla gwiazdy, najszybszego konia na zachodzie. I nie zapomnijmy o brawach dla małego kucharza i jego szczęśliwej podkowy. Mały kucharz pomógł jak zawsze. To dopiero przygoda.
Jej! Spędzanie bydła jest świetne! Casey to zdolna kowbojka.
Ehehej! A gwiazda jest bardzo szybki.
Na pewno pomogła też stara podkowa. Szkoda, że teraz jej nie mamy.
Dlaczego?
Pomogłaby nam wymyślić potrawę dla Casey. <gasps>
Już wiem! Książka kucharza dużego!
Właśnie, książka kucharska, a w niej są wszystkie przepisy.
Skąd przepis wziąć, gdy chcemy jeść?
W książce jest, w książce jest, w tej książce jest! <gasps> Proszę bardzo, gwiaździste burgery z bawolim serem. Idealne po dniu spędzania bydła, partnerze.
Ahaha, partnerze, <laughs> idealne!
Mały, przeczytaj listę składników. Sprawdzę, czy je mamy.
Spójrzmy. Potrzebna jest cebula,
Cebula, proszę bardzo, cebula jest.
czosnek,
Czosnek też tutaj jest, mam.
marchewka,
Bardzo proszę, tak.
fasolka,
Fasolka mam, tak.
przyprawa curry,
Stoi w szafce pyszna przyprawa curry, tak.
olej,
Proszę bardzo, mamy olej.
mąka,
O, też jest tutaj, w szafce. Mąka jest, tak.
pomidory koktajlowe
Pyszne i soczyste pomidorki mam.
i bawoli ser mozzarella.
A?
Bawoli ser mozzarella.
Cóż, proszę bardzo.
Mamy całą resztę składników. Słyszałem o bawołach i o serze, ale nigdy o bawolim serze mozzarella.
Może śmignę, wezmę go trochę i dowiem się, jak powstaje.
Dobrze zrobisz, mały, a ja wszystko przygotuję.
Do zobaczenia! Uhu! Hej, może pójdziecie ze mną? Hej, hej, hej!
Leć już, leć już, śmigaj sam! Ciekawe, co zobaczy tam.
Ach, jak pięknie! Witajcie! Spójrzcie na te rogi. Te zwierzęta to bawoły. Bawolice idą do dojarni, żeby je wydojono. To właśnie dojarnia. A to rolnik. Przyczepia do wymion bawolic ssawki. Mleko jest wyssane i zbierane. Zostanie użyte do produkcji sera mozzarella. Rolnik dodaje składnik, który zmienia mleko w twaróg i serwatkę. Spójrzcie! Powstał twaróg i serwatka. Serwatka jest rzadka, nie potrzebujemy jej. Twaróg jest grudkowaty, to z niego robi się ser. <laughs> Spójrzcie na twaróg! Ciągnie się i jest włókniasty. Twaróg zmienił się w ser. To miękki, biały ser. Nazywa się mozzarella. Ser dzieli się na małe kuliste części i przechowuje w wodzie aż do zapakowania. Teraz ser pakuje się. Waży i przewozi do sklepów. Było świetnie! Do zobaczenia!
Jo, prrr, tylko spokojnie. <laughs>
Juuu! <laughs> Jestem!
Cześć, mały. Przywiozłeś ser?
O tak! Bardzo proszę!
Jej, świetny!
Bawoli ser robi się z bawolego mleka. Bawoły są ogromne i mają naprawdę wielkie rogi. <laughs>
Uuu, <laughs> rewelacja, mały! Ale zacznijmy gotować. Już gotować najwyższy czas.
My pokażemy! Obserwuj nas!
Tyle różnych potraw.
I tyle ciast.
W kuchni można śmiać się.
Gdy wyjdzie coś nie tak.
Tyle okazji, by każdy z was tu jedzenie fantazją przyprawić mógł.
To jest duży,
a to mały jest. Razem do pracy zbierają już się.
Kiedy twój brzuch
z głodu burczy już, to wtedy dobrze jest. Małe co nieco z nami tu zjeść.
Czy umyłeś dobrze blat?
Tak, ręce czyste też?
Tak.
Więc wszystko gotowe jest.
Pamiętacie składniki gwiaździstych burgerów?
Na pewno.
Cebula,
Jedna posiekana.
Czosnek,
Posiekany ząbek.
Marchewka, Fasolka,
Jedna starta. Z małej puszki odsączona.
Przyprawa curry, Olej,
Łyżeczka. Dwie łyżki.
Mąka, Pomidorek
Dwie łyżki. Jeden przekrojony na pół.
I bawoli ser mozzarella.
Dwa plastry.
Hurra! Zaczynajmy!
Rozgrzeję piekarnik do 200 stopni Celsjusza. O tak. To zadanie dla osoby dorosłej, bo wiecie, piekarnik jest gorący. Och, och, och! Możemy zacząć od naszych fasolowych burgerów, więc najpierw rozgnieciemy fasolkę. Możesz to zrobić za mnie, a ja usmażę cebulę.
Hej, hej! Ubijanie, rozbijanie! Możecie to robić tłuczkiem lub widelcem, tak jak ja to zrobię. <laughs> Plask, plask, plask!
Hej, ubijaj i miażdż, mały! <laughs> Zacząłem rozgrzewać na patelni olej i zamierzam dodać cebulę i czosnek i smażyć je przez kilka minut. To zadanie dla dorosłego. Fasolka już gotowa, mały?
Tak, partnerze!
Hej, dzięki, partnerze! Jej, dobra robota!
Zapach cebuli sprawia, że czuję się jak kowboj siedzący przy ognisku i czekający na obiad.
Na patelnię dodajemy marchewkę, utłuczoną fasolkę. O, trochę się lepi. Wybierzemy całość właśnie tak. Dodajmy curry i mąkę. I dokładnie wymieszamy.
Mieszaj, mieszaj, mieszaj!
Aż będzie jednolite. Teraz musimy poczekać, aż się trochę ostudzi, więc stawiam tutaj, wyłączam palnik i zabieram się za kapelusz. <laughs> Do kapelusza potrzebujecie kartkę papieru lub tektury. Złóżcie ją na pół, o tak, i narysujcie połowę kapelusza. Ten sposób.
Hej, chciałbym mieć taki kapelusz.
O, ja też mały. Teraz wycinamy ten kształt.
Aha!
Właśnie tak i otwieramy.
Genialny! Porządny kowbojski kapelusz. Szkoda, że nie do noszenia.
Nie, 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 mały, to na przepis. Na końcu narysuję wstążkę w poprzek. O, tak. Bardzo proszę. I położę kapelusz na talerzu, żeby czekał na gwiaździstego burgera.
Hej, mam pomysł!
<laughs> Co wymyśliłeś, mały?
<laughs> Poczekaj, to zobaczysz. <laughs>
Potrawa jest już chłodna, więc przechodzimy dalej. Położyłem foremkę w kształcie gwiazdy na natłuszczonej blasze i wypełnię ją teraz masą. O tak. Aż gwiazda będzie pełna.
Idealnie! Iha! <laughs>
Ostrożnie docisnę łyżką i delikatnie usunę foremkę. Tak. Gwiazda! Teraz włożymy ją do piekarnika na 10 minut. Więc wkładam rękawicę i do dzieła. O tak. Otwieramy i do środka. Pamiętajcie, to zadanie dla kogoś dorosłego, bo piekarnik jest gorący. Och, och, och.
Ustawię zegar na 10 minut.
Proszę bardzo. O, cudnie pachnie.
Iha! Ładny mam kapelusz.
Świetny mały! <laughs> Tak. Teraz poproście dorosłego, żeby położył dwa plastry sera mozzarella na waszym burgerze. Może to być inny ser. O tak. O, i włóżcie z powrotem do piekarnika, żeby ser stopił się. Wkładamy rękawice i gwiazda wraca do piekarnika.
Iha! Jak w kowbojskiej restauracji. Iho!
O, świetny z ciebie kowboj. Też chciałbym mieć kapelusz.
Zrobię ci, Ben, póki ser się topi.
Ser już się stopił i położyłem gwiaździstego burgera na kapeluszu. Na końcu położę na środku połówkę pomidora koktajlowego. O tak. I gotowe. Kowbojski kapelusz z kowbojską gwiazdą, hej! Jak tam mój kapelusz mały?
Jest gotowy, Ben, proszę.
O, dzięki mały. <laughs> Chyba jest na mnie trochę za mały, partnerze. <laughs> A tak chciałem mieć własny kapelusz. Ale nieważne. Lepiej podajmy danie Casey. Gwiaździsty burger nadchodzi! Już gotowe.
No to teraz już wolny czas.
O nie, jeszcze sprzątanie czeka nas.
Hurra! Brud wycierajmy, niech już kuchnia czystością lśni.
Jestem Ben!
A mały ja,
A nasza kuchnia czysta jak łza.
Te okruchy szybko zmieć.
Naczynia już do szafki nieś.
Produkty włóż na miejsce też.
Kiedyś z nich skorzysta się.
Coś tu brzydki zapach ma.
Więc patelnię myj raz, dwa. Czysto jest, cieszmy się.
To porządków koniec jest. Tu i tu.
Góra, dół.
I będzie czysto dokoła już. Oho, talerz wrócił.
O, tak! I wygląda na to, że burger smakował Casey. Zobacz, zostawiła liścik.
Co napisała? Co napisała?
Napisała, drogi kucharzu duży i kucharzu mały. Gwiaździsty burger był przepyszny. <laughs> Z wdzięczności zostawiam Benowi mój kowbojski kapelusz.
Eha!
Oby pasował. Kowbojka Casey.
Jej, mały, spójrz! O, mam własny kapelusz! Ja! Ruszamy w drogę, partnerze!
Do zobaczenia, partnerzy!
Do zobaczenia!
Iha!
<laughs>
Uhu!
Wersja polska Studio Sonika.